Młodzi mieszkańcy Olsztyna zyskali kolejne miejsce spotkań i aktywności. Przy szkole podstawowej numer trzydzieści cztery otwarto nowy, wyczekiwany pumptrack.
Miejsca są zdecydowanie potrzebne ze względu na to, że jest ich mało. E, u nas w Polsce świetnie zbudowany, e, wyprofilowania są naprawdę świetne.
Są potrzebne, rozwija się w sumie grupa rowerowa, hulajnogowa i des deskorolkowa, więc bardzo fajna inicjatywa. Jest bardzo fajnie, profile są też fajne i ogólnie jeździ się dobrze.
Tor został wykonany z trwałej, asfaltowej nawierzchni i ma prawie trzysta metrów długości. W pobliżu postawiono ławki i stojaki na rowery. Inwestycja została zrealizowana z pieniędzy olsztyńskiego budżetu obywatelskiego.
Widzimy radość i uśmiech na twarzach dzieci i to jest najlepsze, myślę, podziękowanie za to, że my dorośli w ramach olsztyńskiego budżetu obywatelskiego Urząd Miasta stworzył takie warunki, natomiast to społeczeństwo tego osiedla, to mieszkańcy, rodzice tych dzieci, jak i jednocześnie szkoła głosowali na projekt pump tracku.
Nowy pumptrack to obiekt o zróżnicowanym stopniu trudności przejazdu. Dostarczy wielu atrakcji zarówno amatorom, jak i profesjonalistom chcącym doskonalić swoje umiejętności. Chętni do jazdy ustawili się w kolejce tuż po symbolicznym przecięciu wstęgi.
Proszę spojrzeć dookoła, tak? Mnóstwo dzieci, które w tej chwili szaleją na, na pump tracku, które również korzystają ze skateparku. No i yy, brawa również dla dyrektora szkoły, któremu się udało taki kompleks zrobić.
Teren przy szkole podstawowej numer trzydzieści cztery dynamicznie się rozwija. W ciągu kilkunastu lat dzięki dofinansowaniom udało się otworzyć Orlik, plac zabaw, skatepark i pumptrack.
Potem przyszły te budżety O B O, co dla nas było wielkim wybawieniem, ponieważ rodzice, uczniowie bardzo intensywnie zbierali głosy, więc e, udało nam się otworzyć najpierw skromniejszy e, skatepark, potem na przyszły budżet e, rozwinęliśmy ten skatepark.
Koszt realizacji projektu pump tracku wyniósł ponad pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. To trzeci tego typu obiekt w Olsztynie.